Cześć! Yy, my będziemy śpiewać do piosenki Ewy Farny i Kuby Molędy. Ja jestem Ewa, ona jest Kuba. A potem idzie zmiana, ja będę Kuba, ona będzie Ewa, więc zaczynamy.
Ogarnijmy się, Ola, ogarnij.
No chyba ty.
No,
Kuba Molęda, nie zmieniajmy nic.
To Kuba.
Mhm, a ja Ewa. Jest tak, że on nie słucha nigdy mnie. Myślami biegnie gdzieś, a ja nie mogę go dogonić.
Jestem Kuba.
On może przespać cały dzień, często denerwuje mnie, a ja chyba nie obchodzę go. Ja, jak niebo z ziemią, my nie spotkamy się.
Ty,
Jak ogień i deszcz, nie dobraliśmy się, ale nie potrafię zła na ciebie być.
jak ogień i deszcz, nie dobraliśmy się,
Jak Wenus i Mars,
jak Wenus i Mars, jesteśmy z innych gwiazd,
jesteśmy z innych gwiazd, ale nikt mnie nie dopełnia tak jak ty. Proszę nie zmieniajmy nic.
Zawsze najmądrzejsza jest, co odpowiedzieć wie. Ja znam jej wady, one nie odstraszą mnie.
On czytać w moich myślach chce, tyle zastanawiam się.
No dostrzegł mówią wszyscy mi.
Tak Ja, jak niebo z ziemią, my nie spotkamy się.
Ty, Jak
ogień i deszcz, nie dobraliśmy się,
ogień i deszcz, nie dobraliśmy się,
ale nie potrafię zła na ciebie być. Jak Wenus i Mars, jesteśmy z innych gwiazd, ale nikt mnie nie dopełnia tak jak ty.
jak Wenus i Mars, jesteśmy z innych gwiazd,
Proszę nie zmieniajmy nic.
Na moje tak jej nie.
Nie możemy zgodzić się.
Doskonale różni,
ale nie zmieniajmy nic. Nie. Jak ogień i deszcz, nie dobraliśmy się, ale nie potrafię zła na ciebie być.
jak ogień i deszcz, nie dobraliśmy się,
Jak Wenus i Mars, jesteśmy z innych gwiazd, ale nikt mnie nie dopełnia tak jak ty.
z innych gwiazd,
Proszę nie zmieniajmy nic, ale nie potrafię zły na ciebie być. Jak Wenus i Mars, jesteśmy z innych gwiazd,
jak Wenus i Mars, jesteśmy z innych gwiazd,
ale nie potrafię
Nie zmieniajmy, nie zmieniajmy nic. Jestem Natalia, a ona Ola.
To, tak, e, i to jest, ja byłam Ewą, ona była Kubą. Teraz będzie drugi filmik, ja będę Kubą, ona Ewą i powiedzcie mi, kto jest lepszym kim. O, tak powiem.